Troszeczkę buzia do mnie. Zostaw. Sekunda.
Dobra, to teraz tak.
I na kamerę i na aparat jeszcze
Tak, teraz tak nie możesz skoczyć na stół, nie?
No, tylko korzeny będzie.
nie leciałam.
Zobacz, co mi się podoba.
Mi się nie podoba rękawiczka. Jest bez rękawiczki.
Fajnie, to mi też jest dobrze. Troszkę niżej broda. Bo to smutne, nie? To na oczy jest smutne, za smutne chyba.
No, nie.
Wyglądasz trochę jak wdowa, nie? W sensie.
Tamto było lepsze. Tam...
Tylko tutaj.
Ja, troszkę buzia do mnie.
Nie, myślę o tych pomarańczowych rękawach i tej pomarańczowej torbie. O tych mankietach, które miałaś.
Dobra, dzięki, tak zostaw sobie.
O tych?
No.
Dobra, lecimy dalej.
Dalej, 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 dalej. Buty, zmiana, zmiana, zmiana.
I zakładasz moje ulubione. Masz, o, i teraz z torbą.
Torebkę na kurtkę?
Nie, nie, kup bez kurtki. Na razie, tak?
Czy najpierw kurtka?
Obo no obojętnie.
A ty teraz skoczysz tam na blat, tak?
Ja nie wiem.
Czytanie tego i tak nie pomontuje i tego nikt nigdy nie zobaczy niestety.
Wiesz co, to musisz mi pomóc, bo musisz mnie e, ścisnąć.
Ułożyć.
Bardzo mocno musisz mnie ścisnąć.
Ale ty jakąś dużą torbę musisz mieć do tego.
Janik zrobi sobie foto. Ja bym sobie poszedł do drugiego na
Najpierw... Czekaj, czekaj, najpierw...
Jest ostatnia dziurka, czekaj.
przerwę.
Ale to nie ma znaczenia. To później...
Więcej nie ma.
To, to nie zrobimy dziurki.
A ty w takim kolorze torbę da ci? Taką, żeby się odróżniała.
No. Czekaj. Albo ten worek fioletowy.
Który worek fioletowy?
Ja też może też to wpisę, one będą za duże na takie.
No zobaczymy.
One są na mnie dobre.
Na razie nie to i dajcie torbę jakąś.
Bardzo ładnie.
Czarna jest taka, masz.
Dobra, my coś zrobimy światłami. To wkładam.
Chcesz tą torbę?
Poczekaj, na razie zrobimy... Y...
Bez. Troszkę do przodu tak, aby tak wiesz, wypnij się ramionami. Aha, zostaw. Wypnij, wypnij jeszcze ramionami. Szukać miejscówek tutaj rękami. Odchyl się jeszcze mocniej. Niżej, żebyś była, wiesz, upnij nogi. Potrzebuję głowę niżej mieć. Zostaw. Kurwa, Tanik czekaj, bo Tanik drugą stroną aparat trzyma i wszystko do góry nogami. No, wygląda jak czapka dla ciebie, wiesz?
A rękę chcesz tutaj widzieć, czy nie?
Gdzie?
No przy twarzy, czy...
Zostaw. Dobra. Jeszcze coś chciałem założyć tu.
Piszę, czy ile tam zejdzie.
Ale w tej skórze jeszcze?
Wiesz, ja bym zrobił tak, ja bym zrobił nogę na nogę, nogi na krawędzi.
O, tu jest nawet ten zapięcie. Guziczkiem.
O Jezu, Adam.
Nie widziałam.
Co, radę? Dobra.
Człowiek się uczy przez całe życie. Taki widziałeś? Adam! Daj spokój tej kurtce.
Już. Już podoba mi się, jest fajne.
Może tak.
Może... No.
No właśnie, poczekaj, ja nie mogę się tego założyć.
Janik, potykasz po ty teraz?
Pod,
Co tym razem?
To ja sobie zrobię, rozumiesz, papierosa, z którego by mnie nikt nie wołał wtedy na przykład i byś zrobił zdjęcia.
pozbierać trzeba.
Kamerzysto? Nie, to super, rozumiem. No już pewnie też my schować, bo współpracy musimy tu pogadać. E, to może takie bardziej kosmiczne makijaże, że tak jak Roberta robiliśmy zdjęcia, to mieliśmy
A może po prostu tak niegrzecznie to utnę.
Nie, nie, właśnie nie, nie, nie.
takie ten makijaż, to są takie, wiesz, bardzo duże powierzchnie, bardzo duże kształty, nie?
Bo musimy coś zrobić mm, niegrzecznego.
To później.
To jeszcze są tak fajne, że tak, żeby fotografować i wtedy to zgadzało dla portfolio. E, a to jest
Stronie. Będą oglądać to inni ludzie, natomiast ja tego wykorzystam do...
Tylko inaczej, to jeżeli nie ma tych pól eksploatacji,
Mm, do jakich celów?
Ten tyłem mogłam.
No.
przepiszemy, bo jeżeli nie możemy zaznaczyć, że na wszystkie, no to żeby potem nie było problemu, no.
A. Aha.
Wiesz, przestrzeni z samochodem nie łączę. Nie, trochę tu bliżej.
A ja
Tu, mhm. A nie, nie wychylaj się w tą. Tutaj włącz, wiesz? Bo mi zaczyna brakować miejsca. Przełożyć.
A policzyłeś, że masz...
Także nie mów. Dawaj, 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 dawaj modelko. Panikowy wybór.
A ja nie chcę. A, ma, a masz, masz zgodę? No, na wykorzystanie mojego wizerunku, a i to cię mam. Wiesz, Miss Foto to się ceni. Nie wiem, bo ja już nie wiem, co ja mam robić, Adam, no.
To jest niegłupie, także jest spoko. Bardzo schodek. Ale jak ty się ruszysz, to coś wezmę.
No przecież trzymam bardzo.
Dobra. Skombinujesz ten konkret.
Moje, moje brwi.
Ale jesteś taka zła, słuchaj.
Kurde.
Jak bardziej tak, tutaj. Jeszcze bardziej. Czytanie tego i tak nie pomontuje i tego nikt nigdy nie zobaczy niestety.
Wiesz co, to musisz mi pomóc, bo musisz mnie e, ścisnąć.
Ułożyć.
Bardzo mocno musisz mnie ścisnąć.
Ale to jakąś dużą torbę musi mieć do tego.
Ja nie zrobię foto. Ja sobie poszedłem zdjęcia skarpet.
Najpierw, czekaj, czekaj, najpierw. Ale to nie ma znaczenia. To później to, to nie zrobimy dziurki.
Nie mów.